Wszystko zaczęło się w deszczowy, ponury poranek w centrum miasta, kiedy to ochroniarz jednej z ekskluzywnych kawiarni zadzwonił na policję. Bezdomny mężczyzna, wyglądający na około sześćdziesiąt lat, z siwymi włosami ukrytymi pod brudną czapką i twarzą pooraną latami trudnych doświadczeń, próbował wejść do środka, aby się ogrzać. Nie krzyczał, nie groził, nie błagał, po prostu stał, przemoczony do suchej nitki, patrząc przez szybę, za którą ludzie pili swoje latte i pisali na laptopach. Gdy policja przybyła, jeden z klientów, młody mężczyzna w garniturze, rzucił komentarz, który brzmiał jak wyrok: zabierzcie go stąd. Śmierdzi biedą. Sierżant Marek Ryc spojrzał na bezdomnego ze współczuciem, ale procedury były jasne. Po krótkim i spokojnym wezwaniu mężczyzna został zakuty w kajdanki. Jego nazwisko brzmiało Andrzej Rylski. Brzmiało znajomo, ale nikt nie mógł go wtedy z niczym powiązać. Sprawa trafiła do sądu rejonowego. Rozprawa miała być rutynowa, drobne zakłócanie porządku publicznego, może próba wtargnięcia. Oskarżony, jak wielu innych bezdomnych, został potraktowany jako ktoś bez znaczenia. Nikt się nie spodziewał, że to będzie najbardziej milcząca i dramatyczna rozprawa w historii sądu. Sędzia Alicja Czernicka, znana w całym województwie ze swojej nieugiętej postawy, szybkiego wyciągania wniosków i nieskazitelnej kariery, otworzyła rozprawę jak zwykle punktualnie, profesjonalnie, bez emocji. Miała opinię twardej, ale sprawiedliwej. Wiele razy mówiła, że prawo nie zna litości, zna paragrafy. Na sali panowała rutynowa atmosfera, protokolantka klikała na klawiaturze, młody prokurator szeptał coś do policjanta, a publiczność złożona z dwóch przypadkowych osób i jednej studentki prawa ziewała. Gdy wszyscy podnieśli się, a sędzia weszła na salę, rozpoczęła czytanie akt sprawy. Andrzej Rylski. Urodzony drugiego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. I wtedy coś się zmieniło. Alicja zamilkła. Jej głos zadrżał, jakby próbowała powstrzymać kaszel, ale oczy już nie kłamały, patrzyła na dokumenty z niedowierzaniem, jakby widziała w nich coś, czego nie chciała widzieć. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że nawet stukot zegara sądowego wydawał się przeraźliwy. Przez kilkanaście sekund nikt się nie odezwał. Potem sędzia zdjęła okulary, wstała i bez słowa opuściła salę. Nikt nie wiedział, co się dzieje. Prokurator był zdezorientowany, protokolantka również, a bezdomny Andrzej jakby się skurczył. Z jego twarzy nie można było nic wyczytać, jakby wiedział, że ta chwila nadejdzie. Tego dnia rozprawa została o bez podania przyczyny. Komunikat brzmiał: sędzia Czernicka nie może kontynuować rozprawy z powodów osobistych. Wieści o zdarzeniu rozeszły się błyskawicznie.
Dziennikarka lokalnego portalu Julia Gawrońska była akurat obecna na sali. Planowała napisać reportaż o biedzie i wymiarze sprawiedliwości. Miała już gotowy szkic tekstu zatytułowanego Miasto kontra bezdomni, sądowa machina, ale po tym, co zobaczyła, wiedziała, że historia jest znacznie głębsza. Czuła to w kościach, nazwisko Rylski coś znaczyło. Gdzieś je słyszała, ale nie potrafiła skojarzyć. Postanowiła to zbadać. Tymczasem Andrzej został przewieziony z powrotem do aresztu. W celi nie rozmawiał z nikim. Funkcjonariusz więzienny zeznał potem, że mężczyzna przez całą noc patrzył w ścianę i powtarzał jedno zdanie: ona mnie poznała, nie jadł, nie pił, nie zasypiał, jakby jego cały świat zatrzymał się w tamtym jednym momencie, gdy spojrzał na twarz sędziny i wiedział, że wszystko, czego się obawiał, wraca. Bo nie był zwykłym bezdomnym. I ona to wiedziała. To był dopiero początek historii, która miała poruszyć całą społeczność miasta. Bo kiedy przeszłość dobija się do drzwi teraźniejszości, często ma ze sobą rachunek, który trzeba zapłacić. Julia, nieświadoma jeszcze, w co się pakuje, zaczęła swoje własne śledztwo. A za rogiem czekały tajemnice, których nikt się nie spodziewał i powody, dla których sędzia Alicja Czernicka nie była w stanie wypowiedzieć już ani jednego słowa. Julia Gawrońska nie była nowicjuszką w swoim fachu. Pracując dla portalu Miasto na Żywo, miała na koncie kilka śledczych reportaży, które odbiły się echem nie tylko w regionie, ale i w całej Polsce. Miała nosa do historii, które na pierwszy rzut oka wyglądały na banalne, ale pod powierzchnią skrywały prawdziwe dramaty. Po opuszczeniu sądu tamtego dnia nie mogła przestać myśleć o reakcji sędziny Czernickiej. Co sprawiło, że tak opanowana i zdystansowana kobieta nagle straciła grunt pod nogami? Zaczęła od najprostszej rzeczy nazwiska. Andrzej Rylski nie mówiło jej nic szczególnego, ale Google było bezlitosne w swojej pamięci. Po wpisaniu frazy Andrzej Rylski Warszawa trafiła na coś zaskakującego: artykuły sprzed niemal dwudziestu pięciu lat, z których jeden nosił tytuł Młody inwestor zniknął po upadku firmy, prokuratura umarza śledztwo, nazwisko się zgadzało. W artykule był zamieszczony czarno-biały portret mężczyzny w garniturze przystojny, z pewnym siebie uśmiechem, wyglądający jak ktoś, kto miał świat u stóp. Julia patrzyła na ten obrazek z niedowierzaniem. Czy to możliwe, że ten sam człowiek, którego widziała zakutego w kajdanki, był kiedyś jednym z najbardziej obiecujących przedsiębiorców w stolicy? Dalsze kopanie przyniosło więcej tropów. Andrzej Rylski był założycielem startupu technologicznego w latach dziewięćdziesiątych, jeszcze zanim to słowo stało się modne. Firma o nazwie Optinet miała tworzyć systemy do zarządzania bazami danych dla urzędów i firm prywatnych. Rylski był określany mianem wizjonera, człowieka z przyszłością. W jednym z wywiadów powiedział: dla mnie sukces to nie pieniądze, ale świadomość, że tworzymy coś, co zmienia życie ludzi. Ten cytat utkwił Julii w pamięci. Nie pasował do obrazka z sądu mężczyzny z opuszczonym wzrokiem, milczącego i pokonanego.
Co się wydarzyło między jednym a drugim momentem? Zaczęła kontaktować się z ludźmi z tamtego czasu. Dziennikarze, dawni współpracownicy, nawet była asystentka firmy, która obecnie prowadziła kwiaciarnię w Ursusie. Większość nie chciała rozmawiać. Temat Rylskiego zdawał się być zamieciony pod dywan. Ale jedna osoba zgodziła się na spotkanie: Jerzy Małkowski, dawny księgowy firmy Optinet. Spotkali się w małej kawiarni, gdzie mężczyzna od razu powiedział, że nie chce być nagrywany. Julia wyciągnęła notes i pozwoliła mu mówić. Opowiedział jej historię, która przypominała scenariusz z filmu. Okazało się, że tuż przed sukcesem firmy, gdy Rylski miał podpisać kontrakt z Ministerstwem Cyfryzacji, pojawiły się oskarżenia o defraudację środków. Śledztwo trwało kilka miesięcy, w trakcie których wszystkie konta firmy zostały zablokowane, partnerzy się wycofali, a inwestorzy zniknęli. W ciągu pół roku firma zniknęła z rynku. Największy szok przyszedł później, śledztwo wykazało, że dokumenty zostały sfałszowane, ale nie przez Rylskiego. Ktoś z zewnątrz podłożył spreparowane pliki, by skompromitować firmę. Mimo to nikt nie został pociągnięty do odpowiedzialności, a Rylski zniknął. Przez wiele lat nie było wiadomo, co się z nim stało. Julia poczuła mrowienie w karku. To nie była tylko historia o bezdomnym. To była historia o upadku, zdradzie i może, jeśli dobrze poprowadzi sprawę, o odkryciu prawdy. Zaczęła analizować stare protokoły sądowe, archiwa, wpisy z forów. Trafiła na blog prawniczy sprzed lat, na którym ktoś anonimowo napisał: prawdziwe przekręty nigdy nie wychodzą na jaw, gdy są chronione przez togę. Wtedy jej umysł połączył kropki. Sędzia Alicja Czernicka rozpoczęła swoją karierę mniej więcej w tym samym czasie, gdy Rylski był na szczycie. Czy mogli się znać? Czy mogła mieć coś wspólnego z jego upadkiem? Julia wróciła do sądu i próbowała dostać wgląd w dawne sprawy prowadzone przez Czernicką. Oficjalnie nic nie wskazywało na powiązanie. Ale była jedna luka. W dokumentacji zniknęły dwa numery spraw z tamtego roku i obie dotyczyły wrażliwych danych biznesowych, to była rzadkość. Ochrona danych dotyczyła zwykle tematów wojskowych albo dużych instytucji. Dlaczego więc młoda wtedy sędzia dostała taką sprawę? Późną nocą Julia wróciła do notatek. Zaczęła szkicować całą oś czasu, sukces Rylskiego, sfałszowane dowody, dziwne decyzje sądu, upadek firmy i nagły awans Alicji Czernickiej. Czy to był przypadek? Wiedziała jedno: musi spotkać się z Andrzejem. Nie jako dziennikarka, ale jako człowiek, który chce zrozumieć. Udało się jej uzyskać zgodę na wizytę w areszcie.
Gdy usiadła naprzeciwko niego i przedstawiła się, najpierw nie chciał rozmawiać. Ale potem spojrzał jej w oczy i zapytał, powiedziała już, że mnie zna? Julia zamarła. Nie odpowiedziała, ale wiedziała, że jest na właściwej drodze. Andrzej milczał przez długą chwilę, a potem wypowiedział tylko jedno zdanie, jeśli ona coś pamięta, to nie pozwoli mi przemówić, i wtedy Julia zrozumiała, że ta sprawa jest większa, niż się jej wydawało. I że wróg, z którym będzie musiała się zmierzyć, nie jest byle kim. Bo prawda, której nikt nie chciał ujawnić, właśnie zaczęła się wyłaniać z cienia. Julia nie mogła zasnąć po tamtej rozmowie z Andrzejem. W jego oczach widziała nie tylko ból, ale też coś głębszego, zawiedzioną nadzieję. Nie chodziło tylko o firmę, ani nawet o oskarżenia. To było coś osobistego. Zaczęła przeglądać stare artykuły z gazet, zdjęcia z wydarzeń branżowych, nawet archiwa z uroczystości i gal. W końcu natrafiła na fotografię z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, bankiet z okazji podpisania pierwszej umowy partnerskiej pomiędzy firmą Optinet a Ministerstwem Infrastruktury. Wśród gości była nie tylko elita biznesowa, ale także prawnicy, urzędnicy i jedna młoda kobieta w granatowej sukni. Julia powiększyła obraz. To była ona. Alicja Czernicka. Ale to nie był przypadek. Zdjęcie opatrzone było podpisem: mecenas Alicja Czernicka, doradca prawny kontraktu, to był szok. Oficjalnie, według biografii dostępnej na stronie sądu, Alicja rozpoczęła pracę jako asesor sądowy dopiero rok później. A jednak była obecna przy najważniejszym wydarzeniu w karierze Rylskiego. I nie jako gość, lecz jako jedna z osób współtworzących dokumentację. Julia postanowiła spotkać się z kimś jeszcze z dawnym pracownikiem ministerstwa, który przeszedł już na emeryturę. Odnalazła go przez znajomego. Mężczyzna, pan Ludwik Borski, zgodził się na rozmowę po godzinie przekonywania. Podał jeden warunek: anonimowość. Borski potwierdził, że Alicja była częścią zespołu prawniczego, który opiniował kontrakt Rylskiego. Według jego słów, to właśnie ona miała ostatnie słowo w sprawie zgodności dokumentów z przepisami. Była młoda, ambitna, bardzo inteligentna. Ale miała też swoje ambicje polityczne. W tamtym czasie marzyła o funkcji sędziego, a żeby tam się dostać, trzeba było mieć odpowiednie poparcie. Rozumiesz? Mówił Borski, wpatrując się w okno kawiarni. Julia poczuła, że zbliża się do sedna. Czy to możliwe, że ktoś podsunął jej coś do podpisu? Zapytała. Starzec milczał. Po chwili odparł, nie wiem, co podpisała. Ale po tej sprawie awansowała zbyt szybko, by to był tylko przypadek. Tymczasem w sądzie sprawa Rylskiego została wznowiona.
Inna sędzia została przydzielona do sprawy, a Alicja oficjalnie przeszła na tymczasowy urlop zdrowotny, nie pojawiła się w pracy przez kilka dni, aż w końcu dziennik, W drodze prawa, opublikował krótką notkę. Sędzia Alicja Czernicka wycofuje się z prowadzenia spraw związanych z rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Nikt nie wnikał głębiej. Poza Julią. Wtedy właśnie wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Andrzej poprosił o rozmowę z Julią. W czasie wizyty spojrzał jej prosto w oczy i powiedział, znasz już część prawdy. Ale nie znasz tej najważniejszej. Alicja była moją narzeczoną. Cisza, która zapadła po tych słowach, była niemal namacalna. Julia nie wiedziała, co opowiedzieć. Poznaliśmy się na konferencji technologicznej. Była błyskotliwa, pełna energii, idealistka. Zakochaliśmy się w sobie. Chciałem się jej oświadczyć na gali, tej samej, na której zrobiono to zdjęcie. Ale tamtej nocy wszystko się posypało. Andrzej opowiedział historię, która brzmiała jak dramat sądowy klasy A. Według jego słów, jeszcze przed podpisaniem umowy z ministerstwem, ktoś go ostrzegł, że konkurencyjna firma próbuje podłożyć fałszywe dokumenty. Andrzej naiwny i ufny zaufał wtedy tylko jednej osobie, Alicji. Poprosił ją o przejrzenie ostatnich wersji kontraktu i zabezpieczeń. Następnego dnia dokumenty trafiły do kancelarii rządowej. I właśnie te dokumenty później okazały się sfałszowane. Problem polegał na tym, że były podpisane nie przez Rylskiego, lecz przez członka jego zespołu i opieczętowane przez prawników, w tym Alicję. Kiedy wybuchła afera, Alicja zniknęła z jego życia. Nie odebrała żadnego telefonu, nie przyszła na przesłuchanie, nie złożyła zeznań. Po prostu zniknęła. A Rylski został sam. Stracił firmę, reputację, przyjaciół, a z czasem dom i sens życia. Myślałem, że nie może być gorzej. Ale kiedy zobaczyłem jej twarz w sądzie, wtedy zrozumiałem, że wszystko, co się wydarzyło, to nie był przypadek. Julia słuchała wstrząśnięta. Historia miłosna przerodziła się w sądowy koszmar. I wszystko wskazywało na to, że Alicja choć może nieświadomie przyczyniła się do upadku człowieka, którego kiedyś kochała. Ale dlaczego milczała teraz? Czy miała wyrzuty sumienia? Czy bała się ujawnienia swojej roli? W tym momencie do gry wkroczyła redakcja Julii. Redaktor naczelny, zaintrygowany jej śledztwem, zgodził się opublikować tekst Miłość, która zniszczyła przyszłość, historia zapomnianego geniusza i sędzi z przeszłością. Artykuł wywołał burzę. Media zaczęły domagać się odpowiedzi od sądu, złożono wniosek o wszczęcie dochodzenia dyscyplinarnego wobec Alicji Czernickiej. Społeczeństwo podzieliło się na dwa obozy, jedni bronili sędzi, inni żądali jej dymisji. A Julia wiedziała, że to dopiero początek. Prawdziwa walka o prawdę dopiero się zaczęła. I choć Andrzej wydawał się pogodzoną z losem duszą, teraz po tylu latach pojawiła się iskra.
Iskra, że może jeszcze raz stanie przed sądem, ale tym razem nie jako oskarżony, lecz jako ten, któremu należą się przeprosiny. I być może coś więcej, sprawiedliwość. W dniu ponownego procesu Andrzeja Rylskiego w budynku sądu panowało wyjątkowe napięcie. Korytarze, zazwyczaj puste i bez życia, tętniły rozmowami, kamerami i dyktafonami dziennikarzy z całego kraju. Historia bezdomnego, który okazał się być geniuszem upadłym przez machinację systemu, poruszyła opinię publiczną. Artykuł Julii Gawrońskiej stał się wiralem, a jego bohater symbolem ludzi zapomnianych, zdeptanych przez niesprawiedliwość. Alicja Czernicka nie pojawiła się w sądzie. Oficjalnie przebywała na zwolnieniu lekarskim, lecz nieoficjalnie wiadomo było, że ukrywa się przed mediami. Jej milczenie było bardziej wymowne niż tysiące słów. W jej miejscu na sali zasiadła sędzia Maria Brożek, kobieta z długim stażem, o twardym spojrzeniu i nieskazitelnym życiorysie. Oświadczyła, że sprawa Rylskiego zostanie rozpatrzona na nowo, z uwzględnieniem jego wcześniejszych zarzutów oraz możliwego nadużycia władzy w przeszłości. Prokurator, nieco zdezorientowany rozmiarem sprawy, próbował utrzymać narrację o zakłócaniu porządku, lecz jego argumenty były płytkie i słabe. Każdy na sali czekał na coś więcej, coś, co przeważy szalę. I wtedy Julia zrobiła coś nieoczekiwanego. Wstała z ławy publiczności i przekazała sądowi wniosek nie jako dziennikarka, lecz jako świadek. Przedstawiła dokumentację, zdjęcia, wywiady i zeznania zebrane w trakcie śledztwa. Sędzia Brożek, po krótkiej naradzie z ławą, dopuściła dowody do sprawy. Julia wstała i zaczęła czytać fragment artykułu, cytując słowa Rylskiego, wspomnienia ludzi z jego przeszłości, a także fragment listu, który udało jej się zdobyć, osobisty list Alicji do nieznanego adresata, w którym przyznała się do swoich wątpliwości i wyrzutów sumienia. Sytuacja na sali zmieniła się diametralnie. Twarze obecnych były skupione, niektórzy z publiczności mieli łzy w oczach. A wtedy sędzia Brożek zapytała, czy jest na sali ktoś, kto może potwierdzić tożsamość pana Rylskiego i jego rolę w wydarzeniach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku? I wtedy drzwi sali rozpraw otworzyły się z hukiem. Wszyscy odwrócili się w stronę wejścia. Do środka weszła kobieta w średnim wieku, w okularach, z aktówką w dłoni. Przedstawiła się jako Małgorzata Dzierżyńska, była analityczka pracująca w kancelarii prawnej, w której Alicja odbywała praktykę. W jej dłoniach znajdowały się kopie oryginalnych dokumentów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, tych samych, które zniknęły z archiwów. Wyciągnęła je i powiedziała, te dokumenty zostały zmienione przez osobę trzecią, ale oryginały przechowałam jako kopię zapasową nielegalną, ale zabezpieczającą firmę przed wewnętrzną zdradą. Przez lata bałam się je ujawnić. Ale ten człowiek nie zasłużył na to, co go spotkało. Na sali zapanowała cisza. Sędzia dokładnie przeanalizowała dokumenty.
Widniały tam podpisy, których brakowało w oficjalnej wersji, w tym kluczowe dowody, że to nie Rylski zainicjował zmianę dokumentacji, lecz doradca z firmy konkurencyjnej, który jak się później okazało był związany politycznie z osobami, które wspierały kandydaturę Alicji na sędziego. Prawda wyszła na jaw. Proces został natychmiast zawieszony, a Andrzej Rylski uniewinniony. Sędzia Brożek, nie kryjąc emocji, ogłosiła publiczne przeprosiny w imieniu wymiaru sprawiedliwości. Ale dla Andrzeja to nie był koniec. To był dopiero początek. Po opuszczeniu sądu, przed drzwiami czekały dziesiątki reporterów, kamery i mikrofony. Julia trzymała się z tyłu, obserwując go z dystansu. Wtedy Andrzej zrobił coś nieoczekiwanego, podszedł do niej, objął ją ramieniem i powiedział: gdyby nie ty, nikt by mnie nie usłyszał. Jej reportaż zyskał międzynarodowe uznanie. Julia otrzymała nominację do prestiżowej nagrody dziennikarskiej. Ale nie to było najważniejsze. Najważniejsze było to, że jej praca dała drugą szansę człowiekowi, który przez system został uznany za nikogo. A Alicja Czernicka? Kilka tygodni później złożyła rezygnację z funkcji sędziego. Nie udzieliła żadnego wywiadu, nie pojawiła się publicznie. Krążyły pogłoski, że wyjechała za granicę. Ale zanim to zrobiła, wysłała Julii list. Było w nim tylko jedno zdanie: nie byłam wystarczająco silna, by się wtedy przyznać. Ale teraz już wiem, że milczenie bywa gorsze niż wina. Andrzej, po długich rozmowach z organizacjami pomocowymi, zdecydował się na terapię, a potem, co zaskoczyło wszystkich, przyjął propozycję objęcia roli doradcy w fundacji wspierającej osoby bezdomne w powrocie do życia zawodowego. Jego historia stała się inspiracją, ale dla niego to nie była bajka. To było odkupienie. Nowy rozdział. A Julia? W końcu usiadła do kolejnego artykułu. Jego tytuł brzmiał: Bezdomny z imieniem, którego nie zapomnieli ci, co skrzywdzili, i tym razem wiedziała, że napisała nie tylko reportaż, ale historię, która poruszyła kraj. Historię, którą chcą czytać, oglądać i pamiętać.